I opowiem Ci w tym odcinku, jakie aktywności konkretnie Ty jako menadżer sprzedaży masz zrobić w perspektywie miesięcznej, tygodniowej i dziennej, żeby Twój zespół handlowy osiągał bardzo dobre wyniki sprzedażowe. Jedziemy z tematem. Cześć. W tym materiale opowiem Ci, w jaki sposób zarządzać zespołem handlowym, handlowcami lub nawet jednym handlowcem w sposób zdalny. Czyli w sytuacji, kiedy nie możesz mieć kontaktu fizycznego z tymi handlowcami, ewentualnie masz ich po prostu rozproszonych jako menadżer sprzedaży. Ten odcinek również jest jak najbardziej dla handlowców, bo wtedy możesz poznać perspektywę zarządzania, czego się od Ciebie oczekuje. I teraz tak. Wiadomo, że teraz mamy akurat w Polsce pandemię koronawirusa, więc ten temat w ogóle może być istotny, bo do tej pory może zarządzałeś jako menadżer swoimi handlowcami w sposób fizyczny, miałeś spotkania z nimi twarzą w twarz. Wiadomo, że wtedy troszkę łatwiej się zarządza handlowcami, bo widzimy, jak się czują, gestykulacja i tak dalej. Natomiast pytanie, co możesz zrobić, żeby mimo wszystko, jeżeli oni dzisiaj zamiast spotkań fizycznych odbywają z klientami telekonferencje lub wideokonferencje, co Ty jako menadżer sprzedaży możesz zrobić, żeby oni bardzo ładnie sobie działali zdalnie, czyli w sytuacji, kiedy nie masz z nimi takiego kontaktu fizycznego. I teraz tak, na początek mamy aspekt miesiąca, czyli standardowo też planujemy miesiąc, oczywiście nieważne, czy zdalnie zarządzasz, czy fizycznie. I teraz jak ja planuję miesiąc? A, jeszcze zanim się rozkręcę. Temat jest mega obszerny, to jest temat na jeden dzień szkoleniowy, nawet dwa, to się długo wdraża, więc tutaj dam Ci tylko kilka rad, żeby Cię trochę zainspirować, takie bullet pointy, konkretne rady, co możesz zrobić. Teraz tak, wracając do planowania miesięcznego. Ja jak planuję z handlowcami miesiąc, to po pierwsze planujemy cele i na pewno są to cele przychodowe i później inne mierniki sukcesu, które są istotne w sprzedaży. Czyli planuję z nimi liczbę aktywności handlowych, czyli telekonferencji, ile mają wykonać tygodniowo, miesięcznie, wideokonferencji, ile mają wykonać tygodniowo, miesięcznie, oczywiście spotkań, jeżeli będziemy mogli odbywać spotkania. To jest pierwsza rzecz, czyli cele. Później drugą rzeczą, jaką planuję, to są priorytety. Czyli każdy handlowiec wyznacza sobie ze mną dźwignię, która ma wesprzeć jego realizację celów. I każdy handlowiec może mieć inną dźwignię. Na przykład jeden w danym miesiącu uruchomi umawianie spotkań poprzez LinkedIn, Drugi handlowiec może mieć priorytetem stworzenie nowej bazy potencjalnych klientów na nowym segmencie, na nowej branży. Te priorytety mogą być generalne dla całego zespołu, ale ja dużo bardziej wychodzę z założenia, że trzeba to planować z indywidualną jednostką, bo każdy jest na innym etapie rozwoju. I to jest druga rzecz, czyli już mamy cele, już mamy priorytety. I trzecią rzecz, jaką planuję, to jest obszar do rozwoju u danego handlowca w perspektywie miesięcznej. Na przykład może to być umiejętność kontraktowania albo umiejętność zadawania pytań, badania potrzeb. To też jest indywidualnie ustalony z danym handlowcem. Taki plan miesięczny mam spisany w dokumencie Wordowym w chmurze, więc i handlowiec, i ja mamy do tego dostęp. Czyli niezależnie, czy wcześniej pracowałeś fizycznie z handlowcami, a teraz masz zdalnie, i tak plan miesięczny musi być. To jest jedna rzecz. I teraz z perspektywy miesiąca schodzimy teraz na perspektywę zarządzania dziennego i to może być podstawowa zmiana w stosunku do tego, że teraz zarządzasz z nimi zdalnie, a wcześniej zarządzałeś na przykład handlowcami w sposób taki fizyczny kontakt. I teraz jak możesz zarządzać handlowcem zdalnie? Po pierwsze, ja ze swojego doświadczenia, a przez ostatnie 4 lata w szczególności zarządzałem zdalnie handlowcami, gdzie oni też odbywali telekonferencje, robię dzienne tak zwane kick-offy, czyli dzienny taki start dnia. To się zaczyna przed pracą albo na samym początku pracy, kiedy oni jeszcze nie zaczęli działać, w okolicach godziny 7:30, a między 8:30, żeby rozpocząć dzień. I teraz, co jest celem takiego kick-offu dziennego? Przede wszystkim dodanie im motywacji, dodanie energii, zmotywowanie to jest jedna rzecz. I druga rzecz, celem jest ustalenie aktywności, które mają wykonać danego dnia i priorytetów, które mają zrobić danego dnia. Czyli taki kick-off dzienny jest krótki, do 15 minut. Zazwyczaj nie dajemy negatywnych feedbacków, nawet jak to jest 1 do 1. Motywujemy, uśmiechamy się, patrzymy, w jakiej jest handlowiec kondycji i ustalamy z nim, ile dzisiaj ma zrobić telekonferencji, wideokonferencji i co jest dla niego najważniejsze, na przykład które firmy dzisiaj musi skontaktować. To jest jeden aspekt, czyli plan dnia, ale też omawiamy na takim kick-offie dziennym to, co się wydarzyło wczoraj, czyli trochę robimy taką weryfikację planu wczorajszego. To jest kick-off dzienny i teraz tak. Kończymy go powiedzmy w okolicach o godziny 8:30 i puszczamy handlowca ze swoją pracą. Zdalnie, nawet jak on pracuje z domu lub telekonferencję po prostu prowadzi, staramy się mu nie przeszkadzać w ciągu dnia. Natomiast co robimy pod koniec dnia pracy? Prosimy go, żeby wysłał nam raport na maila dzienny. To jest krótki raport mailowy, który powinien być wysłany jako ostatnie zadanie danego dnia dla handlowca, czyli z perspektywy menadżera już teraz widzisz, że kiedy on kończy realnie pracę i wtedy Ci pisze, po pierwsze, czy zrealizował cele dzienne, czyli to, co Ci mówił na tym kick-offie o 8:30, z czym miał ewentualnie wyzwania.
I nawet jeżeli masz system CRM, gdzie to wszystko widać, te wszystkie statystyki, to jednak przy pracy zdalnej troszeczkę większą możemy mieć jako menadżerowie sprzedaży kontrolę nad tym handlowcem i powinno to być w ramach rano dodajemy motywację, ustalamy cele, weryfikujemy, co się stało wczoraj i pod koniec dnia już bez telefonu, ale on Ci daje znać, że wszystko jest ok, jakie miał wyzwania i jak zrealizował cel. Czyli domykamy to klamrą. To jest bardzo duża różnica w stosunku do tego, że jak zarządzamy normalnie handlowcami, z którymi mamy kontakt, może to się nie odbywać, bo mamy te systemy CRM. I teraz co ja jeszcze robię? Robię plany tygodniowe, czyli pod koniec dnia, w piątek, pod koniec tygodnia robię podsumowanie tygodnia również zdalnie, gdzie po pierwsze patrzymy, czy zbliżamy się do celów miesięcznych, czyli porównujemy plan miesięczny i czy ja idę zgodnie z planem, czy liczba aktywności przerasta tak, jak powinna przerastać. Ustalam, jaki handlowiec ma plan na przyszły tydzień i czy wszystkie plany z zeszłego tygodnia zostały zrealizowane. I to jest tak zwane podsumowanie tygodnia, gdzie weryfikujemy plany, ale co mega ważne, robię również pracę wspólną z danym handlowcem, która trwa od 30 minut, nawet do 3 godzin. To jest praca tylko z tym jednym handlowcem. I ja to robię w następujący sposób, że proszę handlowców, żeby nagrywali swoje telekonferencje. Są programy do nagrywania telekonferencji, na przykład ACR na telefonie, lub żeby nagrywali wideokonferencje i na takiej pracy wspólnej ja sobie robię odsłuchy. Czyli nawet jeżeli jesteśmy zdalnie, nie mamy ze sobą kontaktu, on mi przesyła plik nagrany na tą telekonferencję i wspólnie razem odsłuchujemy na przykład na Skype'ie, na Zoomie i wtedy daję mu rekomendację, co powinien poprawić, jak on się z tym czuje, nad czym możemy pracować. I tak samo wideokonferencję jak nagrywa, to ja widzę, jak on prowadził tą wideokonferencję i możemy dać sobie wzajemnie jakieś rady, rekomendacje, co poprawić. To jest stricte do użytku wewnętrznego, szkoleniowego. O tym się nikt nie dowiaduje, to nigdzie nie wypływa, musimy to dobrze zabezpieczyć. To jest do użytku wewnętrznego. Czyli teraz daję Ci kilka rad, jak zarządzać zdalnie zespołem. Po pierwsze, dalej muszą być plany miesięczne, raz w miesiącu. Później robimy kick-off tygodniowy, plany tygodniowe, co się wydarzyło w zeszłym tygodniu, jaki mamy plan na następny tydzień, jakie mamy priorytety, ale najważniejsze w pracy zdalnej z handlowcami jest to, żebyś miał kick-off dzienny i taki rytm pracy dziennej, czyli o poranku 8:30, 8, 7 do 9, w zależności jaki masz styl pracy z handlowcami, robicie 15-minutowy taki szybki call, że tak powiem, co jest do zrobienia i domykasz to ładnie jako menadżer sprzedaży klamrą, czyli raport dla handlowca, nawet jak masz system CRM. To są moje podstawowe rady. Temat dużo bardziej rozbudowany. Mam nadzieję, że to będzie dla Ciebie pomocne. Dużo zdrowia życzę, trzymajcie się, na razie, cześć.